I witam się z Wami z kolejną recenzją. Jest to Droga do Wyraju, Demony Wellsa. I mam książeczkę od Papierowy Księżyc. Księżyc. Matka, aż mi się normalnie plącze język po prostu. Ta historia była taka magiczna, że tu było bardzo dużo poplątanych i naprawdę mega zabawnych wątków. Zresztą w ogóle jak do niej usiądziecie, to no, sami będziecie po prostu się śmiać. Naprawdę. A i chciałam jeszcze zaznaczyć, że jest to recenzja przedpremierowa. A książkę jak na Instagramie, jak mnie ktoś obserwuje, to wczoraj czy przedwczoraj dodałam posty, na Facebooku zamieszczę dzisiaj. No a recenzja na YouTube też jest dopiero dzisiaj, no bo jak wiecie, no czas to pieniądz, nieraz trzeba porobić coś w polu, żeby dopiero tutaj zajść, ale nie o to mi chodziło. Premiera jest 23 czerwca, także już niedługo. Dzisiaj jest 18, także macie całe 5 dni na to, żeby dojść do premierowego dnia. I słuchajcie, jeżeli już zacznę mówić o recenzji, to chciałabym dodać, że jestem totalnym odludkiem, bo chociaż sięgnęłam po nią właśnie z ciekawości doznań strachu, no to dostałam coś zupełnie innego, mianowicie śmiech. Tytułowy wąpierz może i chciał być przerażający. Powiem wam, że nawet i tak się ubierał, starał się tak zachowywać, starał się tak odzywać. Jednak sposób, jaki to robił, no po prostu był mega zabawny. Moim zdaniem, chociaż chciał, to nie miał po prostu autorytetu, przed którym ludzie uciekaliby, gdzie pieprz rośnie. Tutaj nawet powiedziałam, że wyganiali go z domów, w ogóle nie przejmując się faktem, że no przecież bardzo łatwo mógł pozbawić ich życia. Wystarczyło, żeby się wssał i nie ma ich. A tak, inni bohaterowie również nie grzeszyli tutaj inteligencją. Im mocniej chcieli podkreślić to, tym są, tym bardziej widziałam ich jako podpierających się pod boki, z podniesionymi brwiami, no i nerwowo skaczącymi gałkami ocznymi. To wszystko jest tak opisane, że to było naprawdę urocze. Nie chcę się tutaj, wiecie, no, rozgadywać o całej historii, no bo macie ją z tyłu w opisie, ale chciałam wam zwrócić uwagę na pewne moje spostrzeżenia. No więc tak, historia przede wszystkim rozpoczyna się od razu, bez żadnego wstępu. Można odczuć, jakby właśnie ten pierwszy wers był tak trochę wyrwany z kontekstu wcześniejszej historii, no, której nam tutaj nikt nie przedstawił. Bohaterowie opisani są bardzo pobieżnie, aby po prostu spełnić swoją rolę, a nie wyglądać. Oni nie muszą mieć jakiegokolwiek wyglądu, dosadnego koloru oczu, koloru włosów i nie wiadomo jakich tam jeszcze cech charakteru. Oni po prostu mają tutaj być. No i wydaje mi się, że nas rozśmieszać. I tak, przedstawiają różnorakie cechy charakteru, które no zadziwiają, no i przede wszystkim rozśmieszają. Akcja jest naprawdę ciekawa, bo tutaj wciąż coś się dzieje. No nie ma takiego momentu, żeby ktoś usiadł i przez chwilę pił sobie kawę. Nie, tutaj cały czas coś się pojawia. A przede wszystkim, jak już ukażą się nowe postacie, których jesteśmy ciekawi, to będą naprawdę komiczne. Może i jedna z nich będzie nieco przerażająca, chociaż powiem Wam, że nawet początkowo Mamy tylko i wyłącznie wspomnienie o tej jednej postaci, ale to jest, no właśnie, jakby to Wam powiedzieć, to jest tak, mamy jakąś ta postać wspomnioną o niej, że ona gdzieś tam ma się później pojawić i cały czas ona gdzieś tu krąży, krąży, ale powiem Wam, że ukazana jest w takim świetle, że my naprawdę zaczynamy się jej obawiać. Ja sama tak myślałam, mówię, matko, jak ona się tu pokaże, to po prostu wyskoczy mi z tej książki. Także no, mega respekt był dla tej jednej, naprawdę jednej wyjątkowej osoby, ale jak się dalej potoczyły te losy, no to przecież no nie mogę Wam zdradzić, bo Was w ogóle nie ciekawiło. I tak, co tu jeszcze zauważyłam, to to, że rozdziały są no troszeczkę dłuższe, ale jak widzicie, druczek jest tutaj dużo większy, mamy większe przestrzenie, więc książkę czyta się naprawdę szybko. I przede wszystkim sam pomysł na książkę okazał się naprawdę strzałem w dziesiątkę, gdyż no potrzeba nam po prostu książek, które nas rozbawią. Bo no uwierzcie mi, że jest naprawdę niewiele. Albo weźmiemy taką jedną nostalgiczną, która nas po prostu zdołuje. Druga mamy same jakieś tam przeżycie i doły. Ciągle doły, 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 doły. No i w końcu pokazało się coś, co potrafi nas rozśmieszyć, rozbawić i pokazać, że chociaż życie czasem bywa straszne, jak tytułowego wampirza, to jednak można jakoś iść do przodu i można sobie z tym wszystkim radzić. Przede wszystkim przez uśmiech. Także słuchajcie, coś tu jeszcze chciałam Wam powiedzieć. Styl pisarski, jakim ona jest cała napisana. Wiecie co, on jest taki troszeczkę jakby wyniosły, ale powiedziałabym, że z domieszką dziecięcego, bo jak czytacie, to po prostu odczujecie taką beztroskę, co no, dla mnie jest po prostu mega fantastyczne, bo czułabym się, jakbym przez jakiś czas czytała historię, którą napisało moje dziecko. Nie mówię o takim 5-6-latku, tylko o takim nastolatku, ale powiedzmy jeszcze bardziej takim style, takim myślowym, troszeczkę właśnie w granicach 8-9, ale jak już dobrniecie przez połowę, to zobaczycie, że tak po prostu miało być, bo ta książka ma rozbawić, ma pokazać Wam wszystko, co dobre, co pozytywne, a jakie rzeczy mamy. No przede wszystkim tylko i wyłącznie w dzieciństwie, tak? No nikt dorosły raczej codziennie nie chodzi z uśmiechem na ustach, chociaż się stara, to uwierzcie mi, że oczy czasami są tak mroczne, że już bardziej się nie da. Także książkę Wam polecam, mega naprawdę zabawna fantastyka, lekka lektura i powiem Wam, że naprawdę zajdzie Wam również pamięć. Bo przeczytałam ją kilka dni temu i wciąż o niej pamiętam, jak właśnie szedł tą wioską i starał się pokazać, jakie straszne, a dzieciaki go zaczepiały. No, jeden dzieciak. Dobra, więcej Wam nie zdradzam. Okej, to ja się z Wami żegnam. Do zobaczenia. Pa, pa.